Cześć! Witam ponownie na kanale Waniliowe Książki. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym będę sprawdzać, jakie oceny mają na Goodreadsie najpopularniejsze książki, jakie czytałam, i będziemy sprawdzać, czy pokrywają się one z moją opinią na ich temat i z moją oceną na Goodreadsie. Także nie przedłużając dłużej, zapraszam. Na początek mamy tutaj czwarty tom Heartstoppera z oceną cztery sześćdziesiąt. Ja z kolei wystawiłam mu trzy gwiazdki i być może otrzymałby ode mnie większą ocenę, gdybym oceniała to pod względem tego, jaki ten komiks był na tle innych komiksów, porównując je właśnie do tych innych, które już czytałam. Ja przez to, że za komiksami niezbyt przepadam, to dlatego wystawiłam mu trzy gwiazdki. W sumie chyba większość komiksów, jakie czytałam, właśnie otrzymało ode mnie dwie gwiazdki lub niżej, bo po prostu nie przepadam za tą formą przedstawienia historii, ale czasami lubię się tak oderwać i nie mieć przed sobą ścian tekstu, tylko właśnie obrazki i dymki. Więc no, jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ta książka ma takie wysokie oceny, ale już z drugiej strony nie rozumiem, dlaczego mm, ta ocena jest wyższa od Harry'ego Pottera pierwszego tomu, czyli ym, nie od trzeciego, przepraszam, od Więźnia Azkabanu, które ma ocenę cztery pięćdziesiąt osiem. Niby nie szczególnie znacząca różnica, ale jednak jest, a kiedy Harry Potter został wydany, a kiedy Heartstopper i to tom czwarty, prawda? Um, więc tutaj zaczynam się zastanawiać, ale z kolei tom trzeci Heartstoppera jest już o jedną setną niżej oceniany niż um, Więzień Azkabanu. Następnie mamy Czary Ognia z oceną cztery pięćdziesiąt siedem. Tutaj oczywiście jeśli chodzi o wszystkie tomy Harry'ego Pottera, to w pełni rozumiem, w pełni się zgadzam. Ja wystawiałam tym książkom cztery gwiazdki, ale jak najbardziej rozumiem osoby, które również wystawiły na przykład pięć gwiazdek. Nieco niżej mamy Heartstoppera tom drugi z oceną cztery pięćdziesiąt trzy. Później jest tak, Z mgły zrodzony cztery czterdzieści osiem. Ojoj, ojoj, pogniewamy się. Dlaczego tom pierwszy Z mgły zrodzonego jest niżej oceniany niż Heartstopper? Tutaj, no może i jest tutaj różnica dosłownie pięciu setnych, ale dlaczego? To rani me serce w tym <laughs> momencie. Ale na przykład już Harry Potter i Kamień Filozoficzny ma tutaj ocenę cztery czterdzieści siedem i jest o jedną setną gorzej oceniany właśnie niż pierwszy tom Z mgły zrodzonego. Następnie mamy Heartstopper tom pierwszy z oceną cztery czterdzieści sześć, ale już na przykład ym, tak, Glukozowa rewolucja, nie wiem, czy to jest na tyle popularna książka, ale wiem, że na pewno w tym świecie reportaży, jeśli ktoś naprawdę czyta bardzo dużo reportaży, ogólnie literatury faktu, no to ym, myślę, że na pewno wie, co to jest. To ma cztery czterdzieści cztery, czyli o dwie setne niżej niż Heartstopper. Mam tutaj Wrony Petry Dworakowej z oceną cztery czterdzieści. Ja dałam tej książce cztery gwiazdki, ale no cztery czterdzieści to jest bardzo wysoka ocena, tylko nie rozumiem, dlaczego niektóre te książki mają po prostu więcej, na przykład Heartstopper. To znaczy jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ mm, wokół Heartstoppera był o wiele większy szum, dodatkowo został nagrany serial na Netflixa, więc pewnie też dlatego ta książka tak zyskała na popularności w tak krótkim czasie i cały czas się zauważa te powroty Heartstoppera właśnie do bycia na topie, a o Wronach nieco ostatnio ucichło. Jeszcze tam widuję czasami osoby, które to czytały, no ale jednak wydaje mi się, że z tych książek na pewno Heartstoppera czytało wiele więcej osób niż Wrony. Mam tutaj tak, Gdzie śpiewają raki z oceną cztery trzydzieści osiem. Zgadzam się, te wszystkie książki jak dotąd, które mają ponad cztery gwiazdki, to oprócz Heartstoppera jak najbardziej się zgadzam. Ja dałam Gdzie śpiewają raki mm, cztery gwiazdki. Później mamy tak, tom drugi Wojny Makowej z oceną cztery trzydzieści siedem. Ode mnie dostała cztery gwiazdki. Jak najbardziej się z tym zgadzam, ale już przy Reminders of Him cztery trzydzieści siedem. I tutaj można to tłumaczyć moim zdaniem mm, najbardziej w ten sposób, że po prostu Colleen Hoover jest bardzo popularną autorką w tym świecie wydawniczym. Jeśli chodzi o Reminders of Him, ja dałam jej trzy gwiazdki, widzę. Ale tak, to jest chyba właśnie najlepsza jej książka, to znaczy z pewnością, którą ja czytałam, ale jednak ja wystawiam cztery gwiazdki książkom, które są, stoją blisko obok tych wybitnych, tak? Więc no nie jestem tutaj w stanie się niestety zgodzić z tą oceną ogólną. Następnie mamy Maybe You, czyli drugi tom Westwood Academy. Dałam jej trzy gwiazdki. Może to z tego powodu, że po prostu na koniec łzy mi się polały. Ale tak ogólnie to te książki totalnie do mnie nie trafiają. Sięgnęłam po nie z ciekawości. To ma ocenę cztery trzydzieści sześć.
To jest dziwne, ponieważ na przykład Królowa Niczego, czyli trzeci tom Okrutnego Księcia, ma ocenę cztery trzydzieści pięć. Niby różnica jednej setnej, ale na pewno Królową Niczego przeczytało wiele więcej ludzi, ponieważ było to znane w wielu innych państwach na całym świecie. Nie na całym pewnie, ale w wielu innych <laughs> państwach. A Maybe You mi się wydaje, że tylko w Polsce było czytane, więc no nie wiem, ale właśnie zważając na to, że Królowa Niczego była czytana w wielu państwach, na pewno przez o wiele więcej osób, to gdyby Maybe You przeczytało właśnie tyle samo osób, co Królową Niczego, to wtedy myślę, że Maybe You by zniknęło o wiele niżej. Z tych popularnych mam tutaj tom pierwszy Igrzysk Śmierci z oceną cztery trzydzieści cztery. Zgadzam się z tym w stu procentach. Dostała ode mnie ta książka cztery gwiazdki, a za chwilę po tym jest mm, drugi tom, który ma ocenę cztery trzydzieści trzy. Ode mnie również dostał cztery gwiazdki. Mamy tutaj Małego Księcia, od którego, mm, któremu dałam pięć gwiazdek, a na Goodreadsie ma ocenę ogólną cztery trzydzieści trzy i myślę, że tę ocenę wystawiałam bardzo dawno temu, tak szczerze. I dlatego też myślę, że jakbym przeczytała ją teraz jeszcze raz, to na pewno ta moja ocena by była niższa. Na przykład dałabym jej cztery gwiazdki albo trzy i pół, bo to nie jest jednak książka mojego życia. Ja nie myślę o niej na co dzień, odkąd ją przeczytałam. E, tak naprawdę czytałam ją dlatego, bo była lekturą szkolną wtedy akurat. Następnie mamy tak, Anię z Zielonego Wzgórza z oceną cztery trzydzieści jeden. Zgadzam się z tym w stu procentach. Kocham Anię z Zielonego Wzgórza. Dałam jej tutaj pięć gwiazdek. Nie wiem czemu pięć, tak szczerze. Dlaczego pięć? Zmienimy na cztery. Chyba coś się tam popsuło, że tak powiem. Bo ta książka nie należy z jednej strony do książek mojego życia, ale z drugiej strony jest taka komfortowa, jest taka ciepła, przyjemna, taka rodzinna. Um, Uwielbiam Anię, uwielbiam tę historię, uwielbiam jej osobę, jej charakter, jej te wszystkie dziwnostki, które ją charakteryzują. Uwielbiam te jej piękne, poetyckie wywody. Wszystko kocham w Ani Zielonego Wzgórza, więc e, tak. Następnie mamy Przeminął z wiatrem cztery trzydzieści jeden. Ja dałam pięć gwiazdek, ponieważ jak wiecie, jest to jedna z książek mojego życia i tak naprawdę myślę, że Przeminął z wiatrem i Babel stoją na równi, na pierwszym miejscu w książkach mojego życia. E, tutaj nie ma co dużo mówić. To jest książka ponadczasowa, to jest książka, która tak angażuje, która z jednej strony przedstawia te ówczesne konwenanse, a, a z drugiej potrafi naprawdę zaangażować pod takim względem, tych walorów, które my poszukujemy również we współczesnych książkach. Więc na pewno jest to pozycja taka w literaturze, którą warto docenić i przeczytać chociaż raz w życiu, bo ta cała historia, to, że ten wątek romantyczny nie jest um, w ogóle przesadzony, przerysowany, tylko to jest wszystko takie realistyczne, ludzkie, um, tak jakby to nie była karykatura czyjaś, czegoś wizerunku na kartce, tylko portret, którego nie da się odróżnić od rzeczywistości. Następnie mam tutaj trzeci tom Wojny Makowej z oceną cztery trzydzieści. Ja dałam tej książce pięć gwiazdek. Naprawdę? W tym momencie bym to zmieniła i zmienię w sumie na cztery, tak szczerze. Następnie mamy Złego Króla, czyli drugi tom Okrutnego Księcia z oceną cztery trzydzieści. W sumie jest na równi z trzecim tomem Wojny Makowej. Idziemy na następną stronę. Choć nie wiem, czy w tym momencie nie zmienić sobie, bo dałam um, tutaj, żeby um, mi pokazywało książki um, od, od tych książek z najwyższą oceną do tych z najniższą. Ale to się wydaje nieco monotonne, więc w sumie chyba zmienię to i dam tak, żeby po prostu to szło losowo. Nie wiem, czy tak się w ogóle da. Może od tych książek, które w sumie przeczytałam ostatnio. Tutaj to się zaczyna od Wakacji pod morzem, które um, skończyłam ostatnio i ma to ocenę trzy siedemdziesiąt dziewięć. Jestem w stanie się z tym zgodzić, ponieważ sama się wahałam, czy wystawić tej książ- książce właśnie trzy siedemdziesiąt pięć czy cztery. Finalnie wystawiłam jej cztery gwiazdki, ponieważ ta książka jeszcze bardziej mi się podobała niż Nocne Godziny. Następnie mamy One for My Enemy z oceną trzy siedemdziesiąt sześć. Chyba się z tym nie zgodzę. Ja dałam tej książce D N F-a, ale przeczytałam ją w trzech czwartych i nie zdążyła mnie w tym czasie zaangażować, w żaden sposób zaskoczyć, um, sprawić, że strona by leciała za stroną. Mimo że w tej książce się trochę działo, były jakieś akcje, które w normalnych warunkach powinny, nie wiem, wprawić w niepokój, albo nawet może nie niepokój, tylko po prostu sprawić, że tętno by mi przyspieszyło. Ale porównując ją chociażby do Wakacji pod morzem, tam się prawie nic nie działo, a zaangażowało mnie to o wiele bardziej niż One for My Enemy. Więc jakby ta książka miała mniej więcej średnią trzy, to bym się może zgodziła. Później mamy Ludzie, których spotykamy na wakacjach z oceną trzy osiemdziesiąt siedem. Ja jej dałam trzy gwiazdki. Jest to o wiele bliżej właśnie mm, tej oceny, e, którą ludzie wystawiali, tej średniej, na pewno niż właśnie w One for My Enemy.
Ja jej dałam tutaj trzy gwiazdki, więc myślę, że tutaj mogę się mniej więcej zgodzić. Rozumiem osoby, którym właśnie ta książka się podobała bardziej i wystawiły jej na przykład cztery gwiazdki. Następnie mamy trzynastą opowieść z oceną trzy dziewięćdziesiąt osiem. Ja jej dałam trzy gwiazdki. Mm, nie, trzy i pół, przepraszam. trzy i pół jej dałam. W tym momencie nie pamiętam, co tam się działo. Teraz dałabym jej właśnie mniej. Nawet w którymś z poprzednich filmów mówiłam o niej, że mi się aż tak bardzo nie podoba, bo po prostu nic jej nie pamiętam. Myślę, że jeśli książka naprawdę jest dobrze napisana i robi wrażenie, to jednak chociażby odrobinkę się z niej pamięta. Następnie mamy Króliczka, któremu dałam cztery gwiazdki, a średnią ma trzy pięćdziesiąt jeden, więc jest to mniej więcej przybliżone. Moi drodzy, mam tutaj Yellowface z oceną trzy siedemdziesiąt siedem. Boli mnie to w tym momencie, że Westwood Academy ma większą ocenę niż Yellowface. Ale właśnie zważając na to porównanie grupy odbiorców, jej wielkości, no to nie ma co tutaj porównywać. Ja jej dałam cztery gwiazdki. Jest to wspaniała książka. Tak naprawdę chyba zrobiła na mnie najmniejsze wrażenie z tych wszystkich Kuang, które już czytałam do tej pory, ale na tle innych wielu książek wypada naprawdę niesamowicie dobrze. Następnie mam tutaj Dom Sióstr Marnotrawnych, któremu dałam cztery gwiazdki, a ma on tutaj ocenę cztery zero trzy, więc jest to tutaj chyba najbliżej rzeczywistości, tak mi się wydaje. Następnie mam tutaj Jestem Głód, któremu dałam trzy gwiazdki, a ocenę ogólną ma tutaj trzy sześćdziesiąt trzy, czyli również jest w miarę blisko. Myślę, że przez to, że ta książka dotyka trudnych tematów, to wiele osób po prostu jej nie ocenia. Na przykład daje, że ją przeczytało i wystawia jej automatycznie jedną gwiazdkę, bo po prostu zazwyczaj panuje takie przekonanie, że książek tak trudnych, które dotykają tak trudnych tematów, po prostu się nie ocenia, tylko je się przyjmuje i przemyśla. Dlatego myślę, że tutaj jest taka niska nota. Następnie mamy Folwark Zwierzęcy ze średnią trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja jej dałam cztery gwiazdki, czyli tutaj również o jedną setną. Tam nie pamiętam, o ile się wahało, w sensie jaka była różnica, ale tutaj jak najbardziej się zgadzam. Nie jest to na pewno książka mojego życia, której bym dała pięć gwiazdek, ale dałam jej cztery właśnie ze względu na tę ponadczasowość i, i na tę tak naprawdę groteskę. Kolejna książka to Tajemna Historia ze średnią cztery siedemnaście. Ja jej dałam cztery gwiazdki, więc tutaj jak najbardziej się zgadzam. Wspaniała książka, w której może w trakcie nie dzieje się również aż tak wiele, ale te portrety psychologiczne tych głównych bohaterów są niesamowite, więc no na pewno ta książka niżej niż cztery gwiazdki nie mogła ode mnie otrzymać.
Następnie mamy tutaj Legendy i Latte ze średnią cztery dwanaście. Ja jej dałam cztery gwiazdki, więc tutaj również mogę się z tym jak najbardziej zgodzić. Później mamy Muchomory w cukrze, dałam jej trzy gwiazdki. Nie, tutaj jest, że dopisek, <laughs> że dałam jej dwie i pół, a ma średnią trzy siedemdziesiąt siedem. Jestem właśnie w stanie również zrozumieć tutaj, dlaczego ta średnia ocen jest po prostu wyższa niż moja mm, ocena osobista. Już wielokrotnie Wam mówiłam dlaczego, mm, więc myślę, że możemy przejść płynnie do kolejnej książki, którą jest Babel Rebeki F. Kuang ze średnią cztery osiemnaście. Ja jej dałam pięć gwiazdek, jest to jedna z książek mojego życia. Jak wiecie z pierwszego filmu, nie ma lepszej książki w motywie Dark Academia. Naprawdę, czytajcie Babel. Myszy i ludzie z oceną trzy osiemdziesiąt dziewięć ode mnie otrzymało cztery gwiazdki, więc to tutaj również jest bardzo blisko siebie, nie ma zbyt dużego rozstrzału. No jest to książka, jak już wspominałam, chyba w części drugiej, bądź nie, w części pierwszej krótkich książek, które polecam. No, ta książka jest piękna, bardzo krótka, bardziej bym ją określiła jako nowelę, ale przy okazji niesamowicie treściwa, daje bardzo do myślenia. Następnie mamy One Last Stop ze średnią ocen trzy dziewięćdziesiąt dwa. Ja jej dałam cztery gwiazdki, tutaj jak najbardziej się zgadzam. Ceny się praktycznie nie różnią, jest to bardzo komfortowa książka, taka ciepła, dodatkowo ta realizacja tego motywu z realizmem magicznym jak najbardziej na plus, więc zgadzam się w stu procentach. I myślę, że na dzisiaj już skończymy porównywanie tych ocen książek wystawionych na Goodreadsie z moimi osobistymi ocenami, jakie im wystawiłam. Myślę, że nagram może część drugą czegoś takiego, bo bawię się przy tym przednio, więc tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo.